W naszych polskich kinach niezbyt często mamy okazję oglądać filmy prosto z Japonii. Coraz częściej trafiają się anime, ale filmy aktorskie z Japonii trafiają się nad wyraz rzadko grane, zwłaszcza w tych dużych sieciach kinowych. Natomiast sądząc po frekwencji, myślę, że to może się zmienić, ponieważ miałem pełną salę po ponad tygodniu wyświetlania Godzilli Minus One, czyli minus jeden. Zapraszam na moją opinię o tym filmie. Godzillę bez wątpienia można nazwać dziełem, które przeszło do kanonów popkultury. Od przeszło siedemdziesięciu lat ten wielki jaszczur niszczy japońskie miasta. Z czasem niszcząc też amerykańskie miasta, kiedy Amerykanie postanowili robić swoje filmy z Godzillą. Ale tym razem trafia nam się wyjątkowa perełka, ponieważ do naszych polskich kin trafił film z Japonii opowiadający o Godzilli, będący swoistym hołdem na siedemdziesięciolecie tego wielkiego gada. Bądź też gadziny, bo dla mnie zawsze Godzilla była dziewczyną. I tak jak zawsze miałem problem z tym, że amerykańskie filmy o Godzilli bardziej skupiają się na tych ludzkich bohaterach, aniż na wielkim jaszczurze, tak Japończycy postanowili zrobić film, który skupia się na ludzkich bohaterach, a mniej na jaszczurze. Tym, co jednak odróżnia ten film od tych amerykańskich podejść, jest przede wszystkim to, iż robi to dobrze. A dlaczego, zapytacie, robi to dobrze? Ano dlatego, że na bohaterach po prostu zaczyna nam w pewnym momencie tego filmu zależeć. Sama historia zaś skupia się w dużej mierze na bohaterze, którego początkowo nie da się polubić. Jest to wojenny pilot samolotu kamikaze, który tak naprawdę w związku z tym, iż miałby popełnić heroiczne samobójstwo, postanawia najzwyczajniej w świecie zrobić to, co pewnie większość ludzi by zrobiła, i starać się uciec, starać się po prostu przeżyć. Ale jako że Japończycy to bardzo dumny naród, jest to wielka plama na honorze naszego bohatera. Wiecie, no nie dać się zabić, chociaż wojna już w tamtym momencie jest właściwie przegrana, więc te straty w ludziach są całkowicie niepotrzebne, ale hej, jesteśmy Japończykami, jak ktoś ma się zabić, to ma się zabić, a nie w kulki lecieć. Kiedy film się zaczął i zacząłem obserwować właśnie przygody tego naszego e, niedoszłego kamikaze, e, to znaczy pilota kamikaze, który po prostu postanowił zdezerterować, że tak powiem, nie wykonać rozkazu e, i udać, że jego po prostu samolot się zepsuł i wiecie, nie, wtedy nie wykonałby swojej misji poprawnie, w sensie nie rozpierdoliłby się o kogoś, to tak mówię, kurka wodna, no znowu będzie to film nie o Godzilli. Ale bardzo szybko zaczęło mi na tym bohaterze po prostu zależeć i jego historia, to jak jest pokazany w ogóle kraj z tamtego okresu, Japonia z tamtego okresu, gdzie Tokio to jest po prostu zgliszcza, rozwalone jakieś budy zrobione z, po prostu z, wiecie, z blachy falistej, gdzie ludzie się chronią, przed kolejnymi nalotami. No wyglądało to po prostu imponująco, skala tego wszystkiego wyglądała imponująco, jak na film, który kosztował, wiecie, na amerykańskie budżety jakieś tam e, po prostu dwie paczki zapałek. A kiedy ten nasz bohater, którego na początku niespecjalnie można polubić, bo po prostu jest takim, powiedzmy, mięczakiem, tak? Nie chodzi już o sam fakt tego, że uratował swoje życie e, przez to, że nie wykonał tego rozkazu, który dostał na początku filmu, ale później widzimy jeszcze kilka takich sytuacji, gdzie no nie wykazuje się on zbyt wielką odwagą obywatelską, kiedy on zaczyna wchodzić, powiedzmy, w pewien dosyć dziwny związek z jedną z dziewczyn e, i zaczyna tworzyć rodzinę wraz z taką małą dziewczynką, która też się pojawia w tym filmie, no to po prostu ja wymiękałem, moje serce wymiękało w tych momentach e, i po prostu na tym bohaterze oraz w tych bohaterach wokoło zaczęło mi najzwyczajniej w świecie zależeć. To, jak monumentalnie wygląda nasza Godzilla, jest fenomenalne. W końcu mamy poczucie skali tego wielkiego stwora, który rusza się, jakby jeszcze był za czasów pierwszych Godzilli, gdzie tam przebierał się w wielkiego jaszczura po prostu facet w gumowy strój, bo są to ruchy takie bardzo sztywne. Z drugiej strony można pomyśleć, że przy tak wielkiej masie ciała to faktycznie ten stwór nie byłby zbyt zwrotny na lądzie, bo Godzilla jest zwrotna, ale dopiero kiedy jest pod wodą. I jako iż w tym filmie Godzilla nie jest taką dobrą Godzillą, tylko taką faktycznie złą fornie, nadal ma zachowany ten swój taki dziwaczny ryjek, który kojarzymy z tych pierwszych filmów, jeszcze czarno-białych, sprzed siedemdziesięciu lat, ale wygląda wręcz koszmarnie, kiedy mamy scenę, kiedy ona wychodzi na powierzchnię i zaczyna niszczyć miasto, to faktycznie można się kurka wodna swajdać w gacie, jak to wygląda przerażająco. I czy film ma swoje bolączki? Oczywiście, że ma. Ten budżet widać, że był tutaj wyciśnięty do ostatniej kropli, ale czasami w niektórych dosłownie momentach, i mówię to z takiego bardziej, wiecie, no obowiązku, skoro decyduję się na recenzję, no to muszę też powiedzieć o tym, co nie podobało mi się albo co według mnie wyglądało troszeczkę e, nie tak. No nie jest to film idealny, ale żaden nie jest idealny. W niektórych momentach ta po prostu ten budżet no, powinien być po prostu większy, powinno E, powinny te efekty specjalne być jeszcze bardziej dopieszczone, chociaż spotkałem się już z głosami, że niektórzy tego w ogóle nie zauważają, więc może będziecie w tej grupie i nie będziecie się w ogóle czepiać i stwierdzicie, że ja jakieś głupoty gadam, że ten film jest w ogóle mm, piękny i, i tak dalej, ale czasami wydawało mi się, że ze skalą jest problem, o ile ta Godzilla jest faktycznie wielka, to kiedy gdzieś tam obok pojawiają się postacie, to ta skala czasami w niektórych momentach wygląda na dobrze zachowaną, w innych troszeczkę gdzieś to się rozjeżdża. Niektóre, że tak powiem, przejścia między scenami są, no powiedzmy, takie dosyć mocno ciosane taką po prostu siekierą, nie takie wiecie, nie, nie, te sceny czasami nie przychodzą tak gładziutko. No i coś, co myślę, że wiele osób, które nie siedzą w japońskich rzeczach, nie oglądają za bardzo, nie wiem, anime i tak dalej, może im się wydawać taka nadekspresja niektórych bohaterów, że wiecie, wszystko jest takie hurra, je, coś tam się wydarzy i od razu wszyscy tak podskakują i właściwie to zaraz nam się wydaje, że klasną, ale stopami. Ten film podobno kosztował piętnaście milionów dolarów, chociaż sam reżyser tego filmu powiedział, że o, on by chciał mieć takie pieniądze na re- realizację tego filmu. E, czyli przypuszczam, że może to piętnaście milionów jest wraz z budżetem marketingowym policzone jakoś tak yy, dziwnie, ale widać tutaj wykorzystanego każdego jena yy, co do joty. I tak jak może wspomniałem, że niekoniecznie tam niektóre rzeczy mi się zazębiają, że niektóre rzeczy można by było troszeczkę, yy, że tak powiem, jeszcze yy, dopieprzyć tymi pieniędzmi, no to yy, trzeba przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego, że dało się coś takiego stworzyć na taką ogromną skalę za taki budżet, oczywiście jak na standardy amerykańskie, bo do tych głównie amerykańskich standardów my jesteśmy przyzwyczajeni. Chociaż to drugi film, powiedzmy Creator z tego roku też miał dosyć niski budżet, to już był film amerykański, a też wyglądał bardzo dobrze pod względem efektów specjalnych, to był film science fiction, więc jak widać można, optymalizacja budżetu jest możliwa, nie trzeba tych budżetów rozbuchać do dwustu pięćdziesięciu milionów jak Marvels, gdzie tego w ogóle nie widać na ekranie. Więc wielki po prostu szacunek do twórców, wielki ukłon, jak to by w Japonii zrobiono, za to, co się udało osiągnąć przy tak po prostu niskim, miernym budżecie. Filmy o Godzilli zaczynały swoją przygodę z kinem właściwie jako filmy antywojenne. Sama Godzilla uosobiała strach, jaki mieli Japończycy przed wojną nuklearną. No nie ma się co dziwić, no nikt poza nimi właściwie na świecie aż takiej szkoły nie przeszedł w tym temacie. I tutaj twórcy w Godzilli Minus One chcieli właśnie oddać temu hołd. Jest to film antywojenny, jest to film opowiadający o męstwie, o, o tym, czym właściwie jest męstwo, czym jest honor, co bardzo współgra z tym, jakie my, Europejczycy, mamy wyobrażenie o samych Japończykach. Chyba oni o sobie też. I cieszy mnie, że coraz więcej takich produkcji po prostu trafia na nasze polskie ekrany, nie tylko do małych studyjnych kin. I patrząc, jak wypełniona była sala kinowa, która może nie była dużą salą kinową, ale naprawdę mało które miejsce było wolne, napawa mnie to optymizmem, że nasi dystrybutorzy będą coraz więcej takich perełek wyciągać z różnych właśnie zakątków świata, a nie będziemy karmieni tylko i wyłącznie tą amerykańską papeczką. Dlatego dla filmu Godzilla minus jeden bądź minus one e, może być w mojej opinii tylko jedna ocena. Bo Godzilla minus one, bądź jakby powiedzieli w Japonii Gojira minus one.
To mistrzostwo. Nie jest to może film idealny, ale tak jak wspomniałem, nie ma takiego filmu. Nawet filmy, które dostają u mnie ocenę mistrzostwo, nie muszą być filmami idealnymi. Ale minęło już kilka dni od momentu, kiedy zobaczyłem ten film, a on ciągle we mnie siedzi. Te sceny, e, och, jedna scena to po prostu, choć na końcu jest tak już e, powiedzmy ulga, oddech ulgi, ale jedna scena po prostu wywarła na mnie mega wrażenie. E, to znaczy więcej scen wywarła, ale ta jakby we mnie siedzi dosyć mocno. E, Jest to po prostu świetny film z wielkim potworem. Powiem wam, że nie pamiętam tak dobrego filmu z dużym potworem, chyba od czasu może z dużymi potworami od czasu Pacific Rim, chociaż tam też było inaczej, ponieważ bardziej skupiało się to na tych wielkich robotach, a właściwie pilotach wielkich robotów, którzy z potworami walczyli, a tutaj mamy tą Godzillę, ale mamy taką ludzką historię, taką, wiecie, ludzkiej tragedii, ludzkich traum, ale zwieńczoną e, bardzo ładnie, idąca gdzieś takimi mm, tropami, e, właśnie może z anime, dużo e, osób może ten film oglądać i mieć dużo takich odwołań, flashbacków do różnych e, anime, ja przynajmniej tak miałem. E, nie wiem, może to z powodu <laughs> tego, że to po prostu też Japończycy e, robili, tak jak zresztą japońskie właśnie anime e, robią, ale naprawdę mi się to dobrze, e, dobrze oglądało i ten film we mnie już nawet po tych kilku dniach e, został, dlatego postanowiłem mu dać tą ocenę mistrzostwo. No bo zdarzają się filmy, które wiecie, robią na was wrażenie, ale za tydzień, dwa, miesiąc już właściwie o nich nie pamiętacie za dużo, pamiętacie tylko jakby ogólne wrażenie, że się podobało, a tutaj naprawdę czasami sceny do mnie wracają, więc serdecznie wam polecam, jeżeli jeszcze ten film gdzieś leci, a z tego co patrzyłem jeszcze w tym tygodniu e, i przyszłym będzie leciał w tych niektórych kinach, bo widać, że chyba no, odniosło to sukces, że chyba tak na początku to leci tylko w jednej sieci kin, w Multikinie, e, nie ma tego ani w Heliosie, ani w Cinema City, ale sale przynajmniej w Łodzi na seansie i to takim najwcześniejszym, na jakim byłem w zeszły weekend o czternastej, była właściwie pełna. Jakieś tam pojedyncze miejsca w pierwszym rzędzie zostawały, jakieś może wyżej tylko takie, wiecie, ogryzki gdzieś pozostawały. Więc jest te, myślę, że ten eksperyment wypuszczenia tego filmu u nas do kin się udał i mam nadzieję, że po prostu więcej produkcji nie tylko za właśnie wielkiej wody będzie do nas docierać, to znaczy w sensie z Ameryki, bo Japonia też w sumie za wielką wodą. Więc E, oczywiście wam serdecznie polecam, jeżeli wam się e, materiał podobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Jeżeli nie widzieliście jeszcze Godzilli, nie macie jak się wypowiedzieć, e, to napiszcie: o, nareszcie typie się ogoliłeś. Taki komentarz. Zawsze mi to pomoże. Dziękuję wam bardzo. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.